Proszę Państwa, no czy traktować tą whisky ulgowo tylko dlatego, że jest niechcianym dzieckiem? No nie zastosujemy taryfy ulgowej z tego względu. No muszę to wyciąć. Ahoj wszystkim rozbitkom na morzu whisky z najlepszego rzeszowskiego pubu, z Kuźni. Witam Was Konrad Puccini Puć. A dzisiaj porozmawiamy sobie o, o Benie Brackenie, czyli e, no, dymnej whisky z wyspy Islay. Proszę Państwa, jest to whisky produkowana, marka whisky produkowana tylko i wyłącznie dla sieci Lidl. No tutaj w skład tej świętej trójcy wchodzi jeszcze Ben Bracken. Tutaj mamy oczywiście wersję Islay, bo ona mi się wydaje najbardziej interesująca. Jest jeszcze Highland w niebieskiej tubie i jest jeszcze wersja Speyside Single Malt Scotch Whisky pod nazwą Ben Bracken w czerwonej tubie. Co to jest w ogóle ten Ben Bracken? Tak jak już mówiłem, tylko i wyłącznie w Lidlu go możemy spotkać. On nie tak dawno pojawił się u nas w kraju. Wcześniej ta marka już była dostępna poza granicami, w brytyjskim oddziale sieci, w niemieckim, w duńskim oddziale sieci. Występowała w różnych wersjach wiekowych. No tutaj akurat do Polski weszły, ta, weszła ta święta trójca trzech nasów. I z tym uważam, że najciekawszy z nich to jest, to jest właśnie ta wersja z Islay. No bo proszę Państwa, ta whisky kosztuje sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Za niecałe siedemdziesiąt złotych. No proszę mi pokazać, czy można kupić jakąś whisky, którą można nazwać naprawdę dymną. Nie dość, że tutaj mamy no, deklarację z tego, że, tego, że ta whisky pochodzi w stu procentach z Islay. Jest, no jest to single malt, czyli musi być z jednej destylarni. Można się domyślać z jakiej, o tym sobie powiemy później. No co mamy jeszcze? Mamy Finlagana, który kosztuje sto złotych, czyli już jest trzydzieści złotych różnicy. No i mamy całą masę różnych blendów, począwszy od Grantsa Smoky, przez Sid Edward Peated, przez Teacher's Highland Cream Peated, które w ogóle nie mają nic wspólnego z, że tak powiem, z jakimiś nutami. To, to jest jakaś ściema, to ten, ten, ten torf to jest jakaś siódma woda po kisielu, także no, nie oszukujmy się. No, <clears throat> w ogóle się zastanawiam, skąd taki krok, wyłącznie chyba, żeby portfolia tych marek poszerzyć, bo, bo zupełnie nie czuć różnicy moim zdaniem. Natomiast takiej whisky, która w charakterze jakby na, na te pierwsze skrzypce gra torf i co nam się kojarzy ewidentnie właśnie z wyspą Islay, czyli z taką morskością, z takimi klimatami szpitalnymi, no nie mamy takiej whisky, więc chcąc nie chcąc, jeśli ktoś by chciał spróbować takiej whisky, no to ja uważam, że no nie ma odpowiednika na naszym rynku. Dlatego, dlatego wieść o niej się rozeszła szerokim echem, już wiele recenzji powstało, wiele osób już sobie o niej też powiedziało. Ja dzisiaj Wam powiem, co ja myślę o tej whisky. Pokrótce jeszcze może o, o, o marce Ben Bracken. Um, tutaj możemy szukać korzeni, genezy tej marki na etykiecie. Mamy y, przedniej etykiecie mamy podane Produced and Bottled by Clydesdale Scotch Whisky Company Glasgow. Co możemy powiedzieć o tej firmie? Jak człowiek trochę poszpera w necie, nie trzeba, nie trzeba jakoś się natrudzić, żeby się dowiedzieć, że jest to jakby podmarka, submarka e, wielkiej kompanii Whyte and Mackay, która i produkuje dość zacne blendy, ma w swoim posiadaniu e, oczywiście bardzo znane single malty, począwszy od Dalmora, jest też Tamnavulin, e, mamy Fettercairn, jest jeszcze oczywiście Isle of Jura, natomiast no jest taka dziwna sytuacja, dlatego że tutaj ta whisky, którą mamy w butelce, to nie będzie single malt pochodzący z żadnej z tych czterech destylarni, czyli nie, nie, nie jest to nawet taki bękart, który jakby pochodzi prosto od ojca, no to jest taki bękart tak w zasadzie przygarnięty, jakieś takie, jakieś takie dziecko z ulicy trochę, czyli, czyli firma musiała po prostu odkupić no, jakiś, jakąś partię spirytusu, jakąś partię destylatu, która była dostępna na rynku od jakiejś innej destylarni. No, możemy się tylko domyślać, skoro mamy z wyspy Islay, chodzą słuchy, część ludzi twierdzi, że może być to jakiś Laphroaig, część ludzi twierdzi, że jakiś to jest młody Bowmore. Chyba się nie dowiemy, szczerze powiedziawszy, bo destylarnie to skrzętnie ukrywają, nie chcą się dzielić takimi informacjami. Natomiast, natomiast ewidentnie jest to whisky z Islay. Zaraz się o tym przekonamy. Dobrze, troszkę sobie napowietrzmy tą whisky, proszę Państwa. No tutaj jest to młodziutki nas, zapewne, zapewne whisky, która ma trzy lata i, i nie wiem, siedem minut i jest przelana prosto, z, z roz, rozmajona, poddana kupażowi, przelana prosto do butelek. Czyli jest to whisky bardzo młoda, natomiast kolor tego zupełnie nie sugeruje. No tutaj, tutaj um, producenci tej whisky nie, <laughs> nie, naprawdę nie żałowali karmelu do zabarwienia jej. Mamy bardzo intensywny, no, bursztynowy kolor, tak bym to powiedział. E, o wiele ciemniejszy od złotego, bursztyn wpadający w, nawet w takie nuty troszkę brązowe, takie nuty brązu. No dobrze, to powąchajmy.
Oczywiście pierwsze, co nas uderza, no to jest ten spodziewany dym, czyli jakby pierwszy, pierwszy efekt już jest osiągnięty, czyli świadectwo pochodzenia jest, jest tutaj prawdziwe. Od razu czuć, że to jest whisky z wyspy Islay. No nie, nie, nie mamy tutaj jakichś fałszywych nut pod tym względem. Natomiast drugie, co czuję za tym torfem, to jest taka mm, słodowa, słodowa słodycz, zbożowa, zbożowa słodycz. E, mm. Są tutaj jakieś takie e, też klimaty, proszę Państwa, jakieś czegoś takiego sterylnego. Nie chcę już mówić tych sztampowych, że jakieś bandaże czy coś, no ale naprawdę tak mi się to kojarzy jak jakieś właśnie jodyna, no, no czuć, jest, jest to Islay, mm, jest trochę słodyczy, owocowość praktycznie tutaj nie występuje, jest, jest przygnieciona tą, tą, tą mm, słodowością, jest przygnieciona tym dymem, czuć lekki popiół, proszę Państwa. Jest taka ziemistość, czuć taką piwnicą. Nie jest to jakiś nieprzyjemny zapach jakiegoś pleśni, czy czuć po prostu taką ziemistość, tak jakbyśmy przebywali w jakiejś, w jakiejś piwnicy, w jakimś magazynie. No dobrze, to teraz spróbujmy sobie tego, tego bękarta. Powiem szczerze, że jak na, na tak młodą whisky, to alkohol nie jest jakiś ordynarny, jest wyczuwalny. Od razu muszę powiedzieć, że no jest tutaj, jest tutaj pikantność wynikająca z, z właśnie z obecności alkoholu, ale nie jest odrzucająca. Nie jest odrzucająca, trochę szorstka, lekko rozwodniona whisky. Mamy takie wrażenie delikatne, delika-, delikatnego zesztywnienia języka. Więc wyczuwam tutaj no, obe-, obecność tanin. Co jeszcze, proszę Państwa? <clears throat> Słodycz jest wyraźna. Słodycz jest wyraźna, to jest taki, to jest taki smak przypalonych jakichś amoniaczków, jak babcia czasem piekła na jakiegoś takiego przypalonego ciasta, nie całkiem zwęglonego, nie, nie do wyrzucenia, tylko takiego, z którego jeszcze można odskrobać i, i zjeść. Także takie słodkie, przypalone jakieś ciastka, proszę Państwa. Mm, lekka miodowość, lekka miodowość, ale miodowość w takim stylu gryczanym, tak aż, aż, aż do tego stopnia gorzkości tego miodu. Mm, proszę Państwa, co jeszcze? Aromat jest, mm, smak jest taki prosty, nie jest jakaś bardzo rozbudowana. Mm.
Naprawdę dymność, dymność, torfowość się unosi wszędzie. Jest, jest bardzo przyjemna, szczerze powiedziawszy. Czuć, czuć młodość tej whisky. Jest dużo takiego, takiej zbożowości, spirytusowości, ale jak mówię, nie jest ona odrzucająca. Proszę Państwa, jakbym ocenił tą whisky? Whisky, no, jeśli chodzi o męskość, to przyznaję tej whisky takie, takie mocne osiem na dziesięć, no bo zdecydowanie raczej w profilu nie jest to, nie jest to smak prosty do przyjęcia na początku, szczególnie jeśli, jeśli ktoś nie jest miłośnikiem, jeśli ktoś nie jest miłośnikiem w ogóle Islay, torfowości, dymności. Przypuszczam, że jeśli ktoś kupi tą whisky w ciemno, to bardzo jest duże prawdopodobieństwo, że ona skończy w zlewie. Natomiast jeśli ktoś świadomie zdecyduje się na, na, na wybór właśnie i będzie wiedział, z czym ma do czynienia, no to się, myślę, nie rozczaruje. Jeśli chodzi o stosunek jakości do ceny, ja to bardzo zwracam uwagę, oceniam pod tym kątem. Jeśli chodzi o małgorzowatość, czyli to, co lubią dziewczynki, no ta whisky tutaj jakichś wielkich ocen nie, nie wyłapię, no muszę, damy jej chyba jakieś, no sześć, sześć myślę, że trochę powyżej połowy. Myślę, część kobiet, myślę, że kobiecego grona jest w stanie do siebie przekonać, niedużą, ale jest. No i za ogólną miodność, w nawiasie nie mam na, na myśli tutaj słodyczy, proszę Państwa, przyznałbym tej whisky takie mocne naprawdę osiem na dziesięć. Jeśli, ale naprawdę usprawiedliwiam to tylko i wyłącznie ceną tej whisky. Jeśli to wziąć pod uwagę, whisky godna polecenia, e, można próbować zaczynać swoją przygodę z torfiakami od tego, nie wydając fortuny, nie wydając jakichś tam dwieście dziewięćdziesiąt złotych na Lagavulina szesnastkę. I myślę, że jak ktoś lubi takie klimaty, to naprawdę się nie zawiedzie. Poza tym dobra whisky torfowa na co dzień, do popijania po prostu, um, jakiegoś wieczornego relaksu, y, która jakby nie, nie pochłania całej uwagi, nie, nie trzeba przy niej siedzieć i kontemplować. Można sobie nalać szklanicę i przy takiej szklanicy sobie odpalić jakiegoś, jakąś dobrą cygaretę albo w ogóle papierosa zapalić, jak ktoś lubi, i to nie powinno zupełnie zaburzyć smaku tej whisky. Wiele nam z niej nie wytnie, a będziemy czuć przyjemną słodowość, alkoholową pikantność, dosyć przyjemną, no i przede wszystkim torf. Proszę Państwa, za tydzień e, zmierzymy się z Czerwonym Jaśkiem, zrobimy sobie taki odcinek pod tytułem Fakty i mity. E, zmierzymy się z tą tradycją, z tą najpopularniejszą na świecie whisky. E, zobaczymy, <laughs> co w trawie piszczy, czy jest tak, czy jest taka, jak sądzi o niej większość naszego społeczeństwa, czy może nie, czy zasłużyła sobie na tą opinię, czy, czy wręcz przeciwnie, jest, jest ofiarą swojej reputacji. Ja zapraszam na kolejny odcinek, subskrybujcie, lajkujcie. Z pubu Kuźnia, najlepszego rzeszowskiego pubu, żegna się Konrad Puccini Puć. Ahoj wszystkim rozbitkom na morzu whisky. Tak właśnie. Też bym chciał zrobić jakiś taki populistyczny odcinek.